Nowa seria ikon, ostatnia aktualizacja sezonu, kolaboracja z FNAFem, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. W samym początku przechodzimy do kolaboracji, która może zakończyć się nową serią ikon, a mowa tutaj o Logicu, czyli o wykonawcy muzycznym. No i jak się okazuje, no to ten na swojego Instagrama wstawił post, w którym generalnie oznaczył Fortnite'a. Przy okazji, jak się okazuje, no to właśnie Logic dostał już swoją właśnie emotkę z serii ikon w grze, także naprawdę całkiem ciekawie i przy okazji, no to parę miesięcy temu pytał się, czy właśnie fani chcą więcej Fortnite'a. Tym bardziej, no to jego nowy album właśnie już niedługo będzie wydawany, także kto wie, może jest szansa na jakiegoś nowego skina z serii ikon. No, tego się dowiemy już niedługo, ponieważ, moi drodzy, już niedługo właśnie odbędzie się ostatnia aktualizacja obecnego sezonu. Mowa tutaj oczywiście o aktualizacji trzydzieści kropka czterdzieści. No i jak się okazuje, no to tak, jest to ostatni duży update tego sezonu. Natomiast, moi drodzy, mimo tego, że jest to ostatni update tego sezonu i tak naprawdę no to po tej aktualizacji jeszcze właśnie jakieś dziesięć dni i będziemy mieli nowy sezon czwarty, to tak czy siak zmian, które mają się pojawić właśnie w tej aktualizacji, jest naprawdę całkiem sporo. Zacznijmy sobie od nowych broni i pierwszą takową bronią, która może się pojawić, jest to Nitro Minigun i tak naprawdę jest to ostatnia szansa na jego wprowadzenie, ponieważ widzieliśmy go w jednym ze zwiastunów. No i o ile Fortnite tak naprawdę w stu procentach nie anulował tej broni, no to powinna się ona pojawić wraz z tą aktualizacją. Następnie, moi drodzy, mamy bardzo ciekawą sytuację, a najdokładniej Fall Guysy. Tak, Fall Guysy, ponieważ e, przez ostatni, że tak powiem, czas te Fall Guysy no, są naprawdę bardzo, ale to bardzo przez graczy, że tak powiem, proszone i dużo graczy chce, żeby te się wreszcie pojawiły, mimo tego, że tak po części ta kolaboracja już została aktywowana, no to jak się okazuje, no to ma się pojawić jeszcze więcej rzeczy z Fall Guysami. Chociażby, jak się okazuje, no to mają pojawić się takie rzeczy jak specjalna minigierka w trybie Battle Royale i będzie ona podobna do tego statku, który mieliśmy w jednym z sezonów. No i w zależności od tego właśnie, jak będziemy wysoko w tej minigierce, taką broń otrzymamy w danej grze Battle Royale. Następnie no to gracze będą mogli publikować swoje wyspy właśnie z Fall Guysami, już normalnie dla po prostu wszystkich i przy okazji mają się pojawić specjalne darmowe nagrody. W tym ma być również plecak, następnie kilof, muzyka do lobby, jak i również sztandar. Także według mnie jest to jak najbardziej spoko info. Natomiast, moi drodzy, mamy potwierdzone rzeczy na takową aktualizację. I chociażby dowiedzieliśmy się, że właśnie szybsze przemieszczanie się ma pojawić się właśnie w tej aktualizacji w trybie Lego Fortnite.
No i niestety, moi drodzy, ale jak się okazuje, no to właśnie LEGO Fortnite na swoim Twitterze napisało, że również e, można by powiedzieć, że taki trailer Klombo, taki po części właśnie zwiastun Klombo, niestety został przeniesiony na późniejszą aktualizację. No ale jak się okazuje, to najprawdopodobniej właśnie LEGO Klombo nadal jest aktualny, tylko że niestety nie na obecną chwilę. I po prostu został on przeniesiony, niestety do końca nie wiadomo na kiedy, no i jak na razie po prostu musimy po prostu poczekać, także tak to się mniej więcej prezentuje. Natomiast oczywiście to nie jest wszystko, co pojawi się w takowej aktualizacji, ponieważ możemy się również spodziewać rzeczy związanych z wydarzeniem końcowym, czyli z tak zwanym mini-eventem. No jakby nie patrzeć, to mini-eventy w właśnie obecnym rozdziale to bardzo duża część rozgrywki. Chociażby mieliśmy właśnie event z Puszką Pandory, następnie z posągiem olimpijskim, a w tym sezonie ma być to właśnie statek Lewiatan, czyli statek Megalodona. Natomiast na ten właśnie temat wypowiadałem się już w innych materiałach i no jak na razie nie ma żadnych nowych update'ów, więc nie będę tego tematu tutaj po raz kolejny poruszał. Natomiast oczywiście też pojawią się zapowiedzi sezonu czwartego, co jest raczej pewne. Przy okazji jest szansa na jakieś właśnie skiny, które też na przykład mogą zostać dodane do Fortnite'owego sklepu. No i również, moi drodzy, no bardzo ciekawa sprawa, czyli właśnie F NAF. Natomiast jeśli chodzi o FNAFa w właśnie Fortnite'cie, to niestety, ale całość stoi pod ogromnym znakiem zapytania i właśnie y, teraz przejdziemy sobie do rzeczy, które potwierdzają nam po części to, że właśnie F NAF może się w tym Fortnite'cie pojawić. Na samym początku mamy to, że właśnie na profilu FNAFa no generalnie cały schemat został zmieniony i właśnie ogłoszenie tajemniczej kolaboracji finalnie nie zgrywa się z dniem update'u, a z jednym dniem przed, czyli właśnie piątego sierpnia. No i moi drodzy gracze po części stracili wiarę. Natomiast jak się okazuje, no to Fortnite bardzo często dzień przed aktualizacjami właśnie jakieś kolaboracje ogłasza. Także no, jeszcze nie wszystko stracone. No i chociażby z takich dalszych dowodów, które na przykład mieliśmy, to chociażby też to, że właśnie przez ostatnie parę ankiet, które Epic Games wysyła dla graczy, no to F NAF był bardzo wysoko umieszczony. No i przy okazji, no to wielokrotnie były zawarty chociażby Freddy Fazbear i tak dalej, i tak dalej. Ale oczywiście, moi drodzy, to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ no jak się okazuje, no to dowodów na FNAFa w Fortnite jest jeszcze więcej. Chociażby na jednym ze zwiastunów mogliśmy zauważyć auto Glamrocka Freddy'ego, co jest akurat bardzo ciekawą sytuacją. Przy okazji, moi drodzy, poza tym wszystkim, no to właśnie aktor głosowy takowego właśnie Glamrocka Freddy'ego, jak się okazuje, no to dowoził dla Epic Games jakieś specjalne dialogi dla jakiegoś N P C do LEGO Fortnite. I to jeszcze w no po prostu pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Także to akurat bardzo ciekawa sytuacja. Jest to aktor właśnie głosowy, który głównie podkłada głos pod właśnie Glamrock Freddy'ego. Także to też bardzo ciekawa sytuacja. Natomiast, moi drodzy, z takich niefortunnych newsów to jest coś, co już ostatnio wam mówiłem. Czyli że w, no chociażby Stumble Guys też mieliśmy coś takiego w plikach gry, jak na przykład Depressed Beer. Przy okazji mieliśmy coś takiego jak wydarzenie The Night Shift, które może oznaczać właśnie też kolaborację z FNAFem. Także niestety, bądź też stety, kolaboracja nadal stoi pod znakiem zapytania, mimo tego, że mamy coraz więcej dowodów na to, że jednak ta kolaboracja może się odbyć w Fortnite, no to niestety wszystko zostanie potwierdzone dnia jutrzejszego, czyli właśnie piątego sierpnia i wtedy dowiemy się tak naprawdę wszystkiego. Czy rzeczywiście ta kolaboracja będzie jednak w Fortnite, czy rzeczywiście dostaniemy właśnie Freddy'ego Fazbeara do Fortnite'a. No i tutaj przedstawiłem wam takie już dosłownie finalne dowody, czyli chociażby to auto, czy też ten aktor głosowy, no i nic więcej już tak naprawdę no po prostu nie mamy. Patrząc na to, że też przez ostatnie właśnie sezony chociażby Epic Games mogło nam tak lekko easter eggować tą kolaborację, no to cóż, teraz czekamy, zobaczymy, czy rzeczywiście to się wreszcie wydarzy. No i nawet sam Shina na chociażby swoim Twitterze napisał, że cała kolaboracja jest po prostu dzień przed i że no po prostu zobaczymy, czy właśnie cała kolaboracja dropnie, czy jednak nie dropnie i czy jednak nie będzie to dla Fortnite'a. Także czekamy do dnia jutrzejszego i miejmy nadzieję, że rzeczywiście ta kolaboracja się odbędzie. No i moi drodzy, jeżeli wy chcielibyście, żeby FNAF pojawił się w Fortnite, to zostawcie tu łapeczkę do góry i zobaczmy, ile osób by tak chciało, więc niech teraz każda osoba zjedzie na dół i zostawi pod tym filmem łapeczkę do góry. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ma subskrypcję z dzwoneczkiem. Tak samo jak i również dziękuję każdej osobie, która używa kodu hexokod w Fortnite'owym sklepie i naprawdę bardzo mi tym pomaga. Także no po prostu zapraszam was do Fortnite'owego sklepu i jak najbardziej kodzik hexokod możecie wpisać. A jeżeli obejrzeliście ten oto materiał do samego końca i no jednak wierzycie, że ta kolaboracja może się odbyć, to napiszcie w komentarzu FNAF i zobaczmy, ile osób chciałoby kolaborację i przy okazji właśnie serduszko, bo każda osoba, która napisze FNAF, otrzyma ode mnie serce. Także tak to się prezentuje. I to by było na tyle. Ja byłem Hexo, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!